Przy użyciu płyty gumowej, która zabezpiecza nasze dłonie i powoduje to, aby szyba nie wpadła nam do środka, zostaje wybita tylna szyba, umożliwiająca ewentualne techniki późniejsze, takie jak konserwa, czyli wyciągnięcie poszkodowanego do tyłu. W tym momencie widzimy dwóch ratowników z odpalonym sprzętem hydraulicznym. Będą przystępowali do usunięcia drzwi przednich, aby móc ewakuować osobę poszkodowaną. Ratownik medyczny przez okno tylne wchodzi do samochodu wraz z drugim ratownikiem, aby móc zająć się dwoma poszkodowanymi. Użycie techniki 45 stopni w celu stworzenia przestrzeni dostępu do zamka.